Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowej odsłonie projektu programu Strażak Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej Sam w Domu. Dla tych, którzy oglądają nas po raz pierwszy, pozwolę sobie dodać, że jest to autorski projekt jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Budzowie. Budzów to niewielka miejscowość wiejska położona u podnóży Gór Bardzkich i Sowich nieopodal Srebrnej Góry na Dolnym Śląsku w powiecie ząbkowickim. Pierwsza odsłona tego projektu, tego programu odbyła się w marcu ubiegłego roku. Projekt był przede wszystkim dedykowany druhom, druhnom Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej z Budzowa. Jednakże te lekcje online, taka forma jakby komunikacji z druhami, druhnami spodobała się innym jednostkom. Dzisiaj śledzi nasze poczynanie w sumie cały kraj, za co jesteśmy niezwykle wdzięczni, co nas też bardzo determinuje do tego, aby nagrywać kolejne odcinki, odsłony tego projektu. W tym roku uzyskaliśmy dofinansowanie Fundacji P Z U, za co serdecznie dziękujemy. Tak jak powiedziałam, projekt dedykowany jest druhom i druhnom młodzieżowych drużyn pożarniczych. Jego celem jest krzewienie idei pożarnictwa, pomocy społecznej, pomocy charytatywnej, zwrócenia uwagi młodym ludziom na potrzebę zainteresowania się potrzebującym, umiejętność niesienia takiej bezpośredniej pomocy na co dzień. W tym odcinku pan Adam Skrzypkowski opowie nam o tym, co strażak powinien zabrać ze sobą do akcji, czy też jadąc do pożaru. Adam jest ekspertem w dziedzinie siłowego otwierania drzwi, jest strażakiem zawodowym, jest strażakiem ochotnikiem i jest ratownikiem, więc myślę, że zrobi to najlepiej. Zachęcam do śledzenia kolejnych odsłon tego projektu, programu. Więcej o projekcie niebawem. Pozdrawiam serdecznie, życząc wszystkim udanej, słonecznej niedzieli. Do zobaczenia wkrótce.